Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Trzy miesiące później od ostatniego, za co Was bardzo przepraszam i w dzisiejszym filmie powiem Wam, co się tak naprawdę stało i dlaczego nie było od grudnia filmów na kanale, mimo że obiecywałam, że będą one pojawiały się na bieżąco. Generalnie problem był taki, że mam nagranie z drugiego vlogmasa, tylko że one są strasznie złej jakości, bo się okazało, że nam się aparat zepsuł. Właśnie ten, którym nagrywam, i Dawid powiedział, że podobno on już działa, więc zobaczymy przy obróbce. Natomiast to, co mogę Wam powiedzieć, to to, że byłam niesamowicie zawiedziona, bo chciałam naprawdę Wam nagrywać te vlogmasy. Później nie było czasu, nie było też co nagrywać, bo tak jak Wam wspominałam na poprzednich filmach, nie lubię nagrywać to, że siedzę w domu i nic nie robię. Po prostu nie lubię. Nie wiem, jeszcze się nie przyzwyczaiłam, żeby nagrywać codzienne rzeczy. Dlatego też właśnie w styczniu i w lutym tak naprawdę nic się nie działo u nas. Potem właśnie była przeprowadzka i nie było kiedy nagrywać, mimo że fajnie byłoby, prawda, nagrać to pakowanie i tak dalej. Nie było kiedy, uwierzcie mi, bo dowiedzieliśmy się w połowie lutego, że umowę mamy do marca, więc na szybko znaleźliśmy jakieś mieszkanie, zresztą bardzo fajne, jak się okazało. I zaczęliśmy się przeprowadzać. Zaczęły też pojawiać się z tym różne problemy, które musieliśmy rozwiązać i dlatego żadnych filmów nie nagrałam. Teraz zaczęłam pracę i stwierdziłam, że właśnie teraz jest dobry moment na to, żeby znów powrócić do nagrywania, do vlogowania. Mam już kilka planów, jeżeli chodzi o następne filmy. Będą to raczej typowo kobiece sprawy, tak mi się wydaje przynajmniej, no chyba że mężczyźni lubią oglądać haule zakupowe i e, jakieś outfity e, wiosenne i tak dalej, bo to na razie zaplanowałam, poczyniłam kilka zakupów teraz w międzyczasie i w następnym filmie e, je Wam pokażę, bo może, bo może Was czymś zainspiruję. Tak wygląda mój outfit of the day tak zwany. Jest to sukienka z Zary z dwa tysiące siedemnastego roku. E, kurtka także z Zary, oversize'owa, jeansowa, kupiona w dwa tysiące osiemnastym i w sumie tyle. Rajstopki jeszcze, ale nie wiem z jakiej firmy, czy to Gatta, czy coś innego. Miałam je po prostu w szafie. E, jedziemy dzisiaj do Ikei i będziemy kupować pościel, bo mamy kołdrę zimową tylko i jest nam pod nią za gorąco. E, natomiast jeszcze Wam na szybko pokażę.
Tak na szybko pokażę Wam, jak wygląda także moja toaletka, bo um, film generalnie o pokoju i o tym, co się w nim znajduje, zrobię innym razem. Natomiast na szybko Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. To jest toaletka z Ikei, moim zdaniem wystarczająca na moje potrzeby i w sumie moja pierwsza toaletka, bo nigdy w życiu wcześniej mm, takowej nie miałam. Tutaj są szuflady z rzeczami, one są troszeczkę nieuporządkowane, więc z góry przepraszam. Dzisiaj pojedziemy jeszcze, kupimy opakowania do środka, więc będę mogła to wreszcie jakoś posegregować. Tu są także szufladki, tutaj na przykład na ślinki, tutaj na Jakieś tam rzeczy typu konturowanie, rozświetlacz i tak dalej. No i także kosmetyki do pielęgnacji. Stwierdziłam, że jednak nie będę ich trzymać w łazience, bo wcześniej trzymałam je w łazience. Ale jak się okazało, w ogóle z nich nie korzystałam, bo wychodziłam z wanny i szłam prosto do sypialni. Więc żeby się zmotywować do pielęgnacji skóry, twarzy i ciała, to ja tutaj, tutaj ustawiłam, tutaj ustawiłam, tutaj są także i właśnie w szufladzie jest jeszcze kilka, takie saszetki i tak dalej. No także tak wygląda moja toaletka. Tutaj fragment łóżka także z Ikei, ale pościel jest już niestety cała wygnieciona i cała w kociej sierści. Będziemy musieli dzisiaj w ogóle pojechać po w sumie nową pościel, bo w sumie mamy teraz jedną obecnie, bo moja stara pościel jeszcze z, ze stacji z Katowic jest już cała poszarzała, ona była z Lidla bodajże, ale niestety bardzo słabej jakości, więc na pewno jakieś dwie pościele dzisiaj kupimy wraz z kołdrą letnią i trochę większą, bo to jest sto osiemdziesiąt, a chcemy dwieście na dwieście. Resztę pokojów nie będę pokazywać, bo mimo wszystko dzisiaj nie ma na to czasu. I co? No jedziemy w tej chwili do Ikei, w sensie no nie w tej chwili, jak widzicie, co jeszcze stoję, ale czekamy na kuriera, bo okazało się, że kurier, który zazwyczaj jest po siedemnastej u nas tutaj na tym mieszkaniu, to dzisiaj napisał, że będzie dziesiąta dwunasta, a jest godzina, moi drodzy, dwunasta osiem i jeszcze go nie ma. Dawid już dostaje białej gorączki, bo nie zrobił live'a <laughs> jeszcze i straciliśmy tak naprawdę dwie godziny.
A tak w ogóle wygląda mój dzisiejszy makijaż, który robiłam dość długo. To wszystko jeszcze do poprawy, bo ja dopiero się uczę malować, ale i tak jestem z niego dumna, bo wczoraj kupowałam szminki z Golden Rose i akurat pani miała taki makijaż, więc się zainspirowałam. Niestety kredka, którą kupiłam jakiś czas temu też z Golden Rose, niezbyt dobrze się rozciera. Chciałam, żeby to jakoś tak fajnie wyglądało, ale niestety dość ciężko ją rozetrzeć, przez co no, ten makijaż nie wygląda tak fajnie, jakby mógł wyglądać, prawda? Przy miękkiej kredce.
Natomiast, e, a, tu jestem ja. Natomiast y, makijaż zrobiłam paletką z Makeup Revolution.
Ją otworzę w taki sposób. Tak, tak wygląda. Ten cień jest chyba najbardziej przeze mnie używany z racji tego, że jest po prostu bazą i jest świetny. A reszta, reszta jeszcze nie naruszona, bo dopiero niedawno zaczęłam
się malować. Znaczy wróciłam do malowania, bo miałam dość długą przerwę, z racji tego, że teraz chodzę do pracy i pracuję w Zarze, moi drodzy. No to ten makijaż jednak musi być i dlatego stawiam często na jakieś takie fajne cienie. Mam tu także cienie z Z Maybelline, już też takie całe przeświechtane. No i Makeup Revolution, w ogóle te paletki są strasznie słabej jakości, jeżeli chodzi o wykonanie mm, opakowania. Jak widzicie, już to wszystko się ściera. Także tak to wygląda, ale nie będę Wam reszty pokazywać póki co, bo no mówię, wolę
Poświęcić na to konkretny film, niż żeby wszystkie informacje rozrzucać po vlogach. Także tak to wszystko się prezentuje. Tu mam także podkłady, yy, też z Golden Rose, bo ostatnio robiłam zakupy i powiem Wam szczerze,
że ten podkład jest fajny, tylko że jest za ciemny troszkę dla mnie.
Jest to Golden Rose Long Stay Matte Foundation. Ten jest jakiś rozświetlający, ja go nakładałam, bardzo podobny do kremu B B, natomiast akurat nałożyłam go w dniu, w którym moja skóra w ogóle nie była przygotowana na makijaż i wszystko mi schodziło, dlatego ciężko mi jest wypowiedzieć się na temat tego podkładu, a z tyłu jest Selfie Project, to jest krem B B, który, nie, to jest krem C C, przepraszam, który dostałam w opakowaniu Shiny Box, ale jest naprawdę słaby, bardzo słaby jest. To jest jak krem nawilżający bardziej. I tu jeszcze, co my tu jeszcze mamy z Rimmela? Lasting Finish, ale jest zbyt, yy, zbyt różowy tak na moją cerę.
Okazało się, że kurier będzie dopiero po południu. No zajebiście, dwie godziny, nie powiem gdzie. No, jedziemy na
Ikei. Halo Dawidek, czy jesteś przygotowany na podróż życia do Ikei? W sensie już jesteśmy pod Ikeą.
Ja tak, ale portfel chyba nie.
Mam swój portfel, ale przykupimy go jakoś. Włożę tam cukierka.
Ciasteczkiem czekoladowym.
Ciasteczko, tak, ciasteczko włożę. Ale to portfel wtedy zgrubnie, nie ty, prawda? Witamy, miło cię widzieć. Ej, miło mnie powitali, widzisz? Oni mnie witają, ty mnie nie witasz.
Tak. Go, go.
Jedzenie! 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 Zrobiliśmy już zakupy i teraz będziemy jeść. I wracamy do domu. Mnie czeka jeszcze sprzątanie mieszkania i streamek. Co kupiłeś dobrego?
Placki, wołowina, wszystko. Wszystko zdrowe.
Wszystko.
A to jest twoje.
Będziemy grubi. Mm. Halo, fokus. Halo. O, <clears throat> dobra. Szybki przeskok, co? Przed chwilą jedliśmy w Ikei, a już jesteśmy w domu. Nie nagrywałam nic praktycznie z Ikei, bo nie było czasu. Czy kamera jest dobrze? No kamera jest źle.
O! Tak, nie nagrywaliśmy nic z Ikei, bo nie było na to czasu. Kurier jeszcze nie przyjechał. Jest okej. Natomiast na szybciutko pokażę Wam, co kupiliśmy w Ikei, bo okazało się, że nadprogramowo, jak zwykle, kupiliśmy e, kilka rzeczy więcej. Bo mieliśmy pojechać tylko po pościel i po e, kołdrę i prześcieradło. Pierwszą rzecz, a ja nie mam nawet paragonu. Dawid! Mam! Kto wrzuca paragon do niebieskiego wora, jak to ujął Dawid? Żeby się zgubił. Pierwsza rzecz to jest dywan. To jest taki dywanik, w sumie my dywanów nie potrzebujemy w ogóle, ale um, jakby na przejściu, gdzie mamy drzwi do łazienki i mamy też drzwi wyjściowe od razu, potrzebujemy takiego dywanika ogólnie czy na buty, czy po prostu. W sumie nawet nie wiem po co. Dawid powiedział, że potrzebujemy. Okej, no. Był inny dywanik. Był dywanik taki z frędzlami, który kupiła właścicielka, ale no, był dość słabej jakości i przez to zbierał bardzo dużo brudu, a że miał te frędzelki, to ciężko było go wyczyścić. A to jest taki krótkowłosy dywan, będzie bardzo łatwy w obsłudze, bardzo łatwy do utrzymania w czystości. No co prawda jest kremowy, ale taki chciałam. Dawid chciał żółty, kremowy. On kosztował um, <laughs> dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści złotych. Także no, taki dywanik, spoko cena. Kupiliśmy wok. Kupiliśmy wok. Yy, pomysł na to, żeby kupić taką patelnię, powstał, kiedy oglądaliśmy takiego starszego pana, co nagrywa na YouTubie, w sensie jakby jego syn czy wnuk nagrywa go, jak gotuje dla dzieci. To jest w ogóle gdzieś w Afryce bodajże, jakoś to się nazywa, nie pamiętam już. Old Man, nie wiem, nie pamiętam. W każdym razie on miał taki prawdziwy wok, który się kładzie na ogniu. No ale wiadomo, nie będziemy rozpalać ognia w mieszkaniu. Także kupiliśmy sobie taki wok z Ikei. Był jeszcze nawet droższy, taki ładny, srebrny, ale tamten był zbyt stromy, więc kupiliśmy troszkę tańszy, ale także fajnej jakości i taki w sumie idealny na nasze potrzeby. I on kosztował bodajże chyba sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, tak, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak, tyle kosztował. No i moim zdaniem jest bardzo fajnie wykonany. W sumie to jest pierwsza rzecz z Ikei, jeżeli chodzi o takie rzeczy do gotowania, bo my wcześniej nie, nie kupowaliśmy. Mieliśmy jakieś takie garnki, które pozostały jeszcze z moich lat studenckich. No i dokupowaliśmy ewentualnie gdzieś tam w Selgrosie, ale z takich firm, które faktycznie tym się zajmowały. Nie z Ikei bezpośrednio, która, prawda, ma wszystko. Trzecia rzecz to jest do bio, do...
Trzecia rzecz to jest do pokoju Dawida. To jest organizer. Zwykły, kartonowy organizer na dokumenty. I on zapewne kosztował niedużo, ale nie mam pojęcia, jak on się nazywa. On się nazywa... Do dupy z tym. Fila! Organizer na biurko. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No. Dawid mówił, że za cztery złote. No, może coś innego było za cztery złote. Nie mam pojęcia. Faktycznie on ma bardzo dużo dokumentów, jakiś pierdół, to, to mu się faktycznie przyda. Kupiliśmy także taką y, podkładkę pod dywan, żeby się nie ślizgała. Ona niestety jest dość y, duża, więc będziemy musieli ją przyciąć. Ale czy ona... Tak, to jest antypoślizgowa taka podkładka, kosztowała sześć złotych, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc spoko. Akurat pod ten dywanik, który, który Wam już pokazałam. Kupiliśmy jeszcze taki organizer do mojej toaletki, który już chciałam wcześniej kupić, ale nie było w ogóle okazji, żeby e, zajechać do Ikei. To jest taki zwykły plastikowy, on tam są dwa opakowania, jeden jest jakby cały, drugi jest właśnie z takimi przegródkami i one będą do tych szuflad, które Wam pokazywałam na samym początku filmu. I on kosztował dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także niezbyt tanio, ale jak to takie dwie rzeczy, spoko. Co tu jeszcze mamy? Mamy także um, opakowania na przyprawy. Głównie nam zależało na sól i pieprz, z racji tego, że nie mamy. Mamy takie brzydkie w kwiatki. Nie wiem, dlaczego ja to kupiłam kiedyś, ale są okropnie brzydkie. Chciałam najzwyczajniejsze, najzwyczajniejsze, najprostsze opakowania na przyprawy, a że były po prostu tylko w czteropaku, no to takie wzięliśmy. One kosztowały bodajże jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tak naprawdę za takie coś to, to są małe pieniądze, a na pewno jeszcze jakieś przyprawy tam wsypiemy. Ściereczki, bo ściereczek nigdy za wiele. Ile one kosztowały? Przestraszyłam się, że dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. What? Nie pokażę tego Dawidowi. <laughs> Ścierka kosztowała dwadzieścia złotych? Poważnie? To co ja źle spojrzałam na cenę? A, bo to są dwie ścierki. No dobra. Kot. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a za to czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale tu też są dwie ścierki, więc w sumie spoko. Myślałam, że za jedną. Łyżka drewniana, bo nie mamy. Zaginęły nam łyżki w poprzednim mieszkaniu. Nie wiem, co się z nimi stało. Jak Boga kocham, naprawdę. No zaginęły, no zdarza się. Tak jak skarpetki, tak i łyżki drewniane. W tamtym mieszkaniu dużo rzeczy zaginęło. Nie mam pojęcia, ile kosztuje, ale zakładam, że jakieś pięć złotych maksymalnie. I takie najfajniejsze rzeczy, które, które w sumie, po które pojechaliśmy, pozostały do pokazania. I zaczniemy może od ym, prześcieradła.
Bo mamy prześcieradła z Ikei, praktycznie wszystkie. No wszystkie mamy prześcieradła. Mamy je, to, to są prześcieradła z gumką e, i niestety jedna już jest podarta, mimo że kupowaliśmy, no nie no, kupowaliśmy dwa lata temu to, to prześcieradło, więc w sumie nie dziwię się, że ono jest już troszeczkę przytarte. Z racji tego, że też mamy kota i ten kot lubi biegać po tym prześcieradle i czasami go podrapać, no to wiadomo, że później gdzieś tam te dziurki się robią. I stwierdziłam, że no musimy kupić jeszcze jedno, bo tamto już się nie nadaje do użytku. I zostaje nam jedno takie zielonkawo-niebieskie, taki jakiś taki morski kolor bodajże. I postanowiliśmy kupić jeszcze jedno, tym razem w kolorze białym. Zobaczymy, jak się będzie z tego korzystało, bo nie ukrywam, że rzeczy w kolorze białym są trudne w utrzymaniu w czystości, z racji tego, że widać cały brud na nich i dodatkowo jeszcze w niektórych miejscach często takie, um, takie białe rzeczy żółkną. Dobrze mówię? Żółkną? Tak się mówi? Mam cichą nadzieję, że to prześcieradło jednak spełni nasze wymagania i że będzie jak najdłużej białe. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bo faktycznie te prześcieradła są dość drogie. sto sześćdziesiąt na dwieście, bo takie mamy łóżko, taki mamy materac. Kolejną rzeczą, jaką kupiliśmy, to są dwie pościele. I te pościele były dość drogie, ale z racji tego, że to był rozmiar dwieście na dwieście, znaczy dość drogie. Jak na pościel to moim zdaniem jest taka spoko cena, bo my zapłaciliśmy za jedną pościel sto czterdzieści dziewięć, a za drugą sto dziewięć. I za tą zapłaciliśmy sto dziewięć. To jest zwykła pościel w kratę, ale jest na tyle ładna, że w sumie stwierdziliśmy, że ją weźmiemy. A szczególnie na białym łóżku w pokoju, w którym są szare zasłony i większość białych rzeczy, no to będzie się bardzo ładnie prezentować. I ona kosztowała tak naprawdę sto dziewięć złotych, więc malutko. sto złotych za dwieście na dwieście pościel. Szczególnie, że w dotyku ta pościel była naprawdę fajna, bo ja też nie kupuję nic w ciemno, raczej wolę po prostu pojechać w dane miejsce i dotknąć i sprawdzić, jaki to jest materiał, bo dla mnie to jest bardzo ważne, bo są takie materiały, które są naprawdę złej jakości i od razu czuć tą jakość i czuć, że ta pościel długo nie przetrwa. Tak było zresztą z moją pościelą z Lidla, że ta pościel zrobiła się taka strasznie mm, zszarzała i dodatkowo jeszcze wyblakła, więc nie fajnie. I druga pościel, w sumie już taka, która mi się najbardziej podobała, jest to pościel biała. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. Ta pościel kosztowała sto czterdzieści dziewięć złotych, jest dwieście na dwieście rozmiar. Jest to biała pościel w takie paski, ala takie satynowe, ja bym powiedziała, ale to nie będzie widać, bo odbija się światło w folii.
Ale jak widzicie, tutaj są takie paski. Ona jest bardzo ładna, bardzo delikatna. No czego chcieć więcej? Ja nie lubię za bardzo przepychu, nie lubię pstrokatych wzorów. Chyba że coś ze sobą bardzo współgra, no to okej. Natomiast jeżeli chodzi o tą pościel, to ona ujęła mnie swą delikatnością. Była pościel, która kosztowała dwieście złotych, także była biała i ona w sumie różniła się tym, że ona była cała biała, a na górze miała takie wzorki, coś na zasadzie, że była taka nitka i takie kropeczki i ona miała te wzorki jakby tylko na samej górze, czyli jak śpimy, to mamy ją tutaj przy sobie, tak? W tym miejscu, a potem cała pościel jest biała. Ale patrząc jakościowo, to ta pościel i, i wyglądem też, yy, ta pościel była moim zdaniem zdecydowanie ładniejsza. No i za tą cenę kupiliśmy tą pościel i tą drugą w kratkę. Zapłaciliśmy dwieście pięćdziesiąt złotych, a za tamtą byśmy zapłacili dwieście. Także widzicie, tym bardziej to się opłacało. A pościele w Ikei są naprawdę bardzo fajne moim zdaniem. No i hit hitów. Dwie ostatnie rzeczy. Tak. Jedna rzecz to jest kołdra. Znaczy w sumie to są dwie rzeczy, to są dwie kołdry. Ale zaraz. Przepraszam, cały czas mi wzrok chodzi, bo ja cały czas patrzę na podgląd zamiast tutaj. O tu, o tu, tu bym powinnam patrzeć. Dobra. Taka kołderka, jest to kołdra na wiosnę i lato, tak zwana kołdra zimna. Zobaczymy, jak się będzie nam sprawować. Generalnie ta kołdra, na której właśnie siedzę, jest za gorąca, ponieważ jest to kołdra zimowa. My tą kołdrę dostaliśmy od mojej mamy, dlatego że ona pod nią nie spała już. Ta kołdra praktycznie była nowiutka, dla niej było za gorąco pod nią i dla taty, więc stwierdzili, że nam ją oddadzą, bo akurat my takiej kołdry potrzebowaliśmy, bo mieliśmy tylko taką kołderkę sto pięćdziesiąt, tak. Spaliśmy pod nią, słuchajcie, oboje. Rosły facet sto dziewięćdziesiąt trzy, dziewczynka drobna sto sześćdziesiąt cztery, no drobna, <laughs> hehe. sto sześćdziesiąt cztery, my oboje cisnęliśmy się pod taką malutką kołderką. Ja się jeszcze przykrywałam dodatkowo kocem. Także potrzebowaliśmy dużej kołdry. No ta kołdra sto osiemdziesiąt jest taka na styk. Szczerze, jeżeli mam być szczera. Dlatego teraz kupiliśmy kołdrę dwieście na dwieście i kupuj-, kupowaliśmy pościel dwieście na dwieście faktycznie po to, żeby ta kołdra sto osiemdziesiąt także nie była zbyt mała na te pościele. Dlatego nie dwieście na dwieście dwadzieścia, tylko dwieście na dwieście. I ostatnia rzecz, słuchajcie, hit hitów. Moja mama powiedziała, że jakiś czas temu, jak spała u mojego brata w Lublinie i u jego żony, to spała pod taką fajną, cieniutką kołderką. I ja sobie myślę, no to pewnie możliwe, że kupili w Ikei. Więc dzwonię do mojej bratowej i pytam się jej, bo mój brat nie wiedział. Dzwonię do niej i pytam się, słuchaj, powiedz mi, bo y, mama mówiła, że spała u was kiedyś pod taką fajną, cieniutką kołderką. On mówi tak, no tak, pamięta. Ja mówię, to, to jest kołder, kołdra z Ikei. A ona mówi, no za dwadzieścia złotych. A ja tak, what? Za dwadzieścia złotych kołdra? Co?
Co? Mówi, że oni pod nią śpią, śpią pod nią goście, rodzina spała pod nią i w ogóle ta kołdra się trzyma. Ja tak, what? I słuchajcie, faktycznie jest taka kołdra, jest super, hiper cienka. Wiadomo, ten materiał jest dość, nie bójmy się tego powiedzieć, ciulatej jakości, ok? To jest ciulata jakość. Ale hello, dwadzieścia złotych. dwieście złotych. dwadzieścia złotych. Wzięliśmy na próbę, bo stwierdziliśmy, why not? Kocie, kupiliśmy kota w Ikei. Kota w Ikei kupiliśmy. I za darmo nam dali. Za darmo, co? Za darmo, kocie, byłeś. Leżałeś w sekcji wyprzedaży i niegrzeczne kotki. Tak, ja cię tam znalazłam. Także tak wyglądają za... Tak wyglądają zapachy. Tak wyglądają um, zakupy, jeżeli chodzi o Ikeę. Tak wyglądał mój dzisiejszy dzień. Ja idę zaraz sprzątać, e, ogarniać, układać, zmieniać pościel, streamować. Dużo rzeczy jeszcze przede mną, muszę zmontować ten film też. Wiem, przepraszam, że on jest taki chaotyczny, ale nie nagrywałam od trzech miesięcy i powiem Wam szczerze, że te trzy miesiące to było dość dużo, bo nie wiem, jak oglądam sobie vlogi na, właśnie w internecie, na YouTubie, to te dziewczyny tak fajnie, tak bez żadnego problemu się wysławiają, zachowują się bardzo naturalnie, a ja się czuję cały czas, że coś, że coś źle robię i że ten vlog będzie taki rozlasły. No, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że wytrwaliście do końca filmu i widzimy się w następnym. Trzymajcie się, pa pa!